Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na trzecią odsłonę projektu Denko. Tym razem e, znowu uzbierało mi się bardzo dużo e, kosmetyków, bo ostatni projekt Denko chyba robiłam jakoś w listopadzie, więc naprawdę masakra, zapomniałam w ogóle o tym projekcie. Zbierało mi się tych kosmetyków, zbierało i w tym momencie stwierdziłam, o Jezus, nie no, trzeba w końcu to wyrzucić, ale najpierw właśnie postanowiłam dla Was e, nakręcić. Będę starała się mówić możliwie jak najszybciej, żeby ten filmik nie zajął pół godziny, tak jak ostatnio, więc mam nadzieję, że się tutaj nie zanudzicie ze mną. Jeżeli, jeżeli jesteście ciekawe, co, co zużyłam w przeciągu tych kilku miesięcy i czym te kosmetyki zużyte zastąpiłam, no to zapraszam dalej do oglądania. Zacznę może od na przykład żeli pod prysznic. Zużyłam w ciągu ostatnich kilku miesięcy dwa. To był Dove Visible Care Brightening. Taki bardzo, bardzo kremowy żel pod prysznic. Fajny, ma bardzo fajne działanie nawilżające. Nie ma może zbyt fajnego zapachu, znaczy ma taki zapach zupełnie kremowy, trochę mydlany, ale bardzo fajną, ma bogatą taką kremową konsystencję, bardzo dobrze się pieni i fajnie nawilża skórę. I drugi, troszkę inny, Orginal Source Orange and Licorice z tej serii zimowej, aczkolwiek on ma teraz wejść do takiej normalnej jakby kolekcji. I tak, ten pachniał naprawdę rewelacyjnie, naprawdę cudowny zapach właśnie pomarańczy z takim lukrem, coś, coś cudownego. Natomiast nawilżającego działania to on nie ma w ogóle. Powiedziałam, że nawet mogą te żele Orginal Source troszeczkę tą skórę wysuszać, więc pod tym względem nie jest fajnie. Pienił się dobrze, miał troszkę taką bardziej lejącą konsystencję, był znacznie mniej wydajny od tego Dove. Cena, no Dove był chyba troszeczkę droższy, około ośmiu złotych do dziesięciu, a ten kosztuje między sześć a osiem złotych. Natomiast ze względu na zapach jak najbardziej mogę go polecić. I tutaj e, kolejnym żelem, który używam w tym momencie, już mi się kończy, to jest Orginal Source Raspberry and Vanilla. Mogłyście go zobaczyć w ulubieńcach e, minionego miesiąca. E, I też zapach jest naprawdę rewelacyjny, jeżeli chodzi o działanie, no to jest takie samo, jeżeli chodzi o to, czyli pieni się, super pachnie, ale można nawet trochę wysuszać skórę, jego wydajność nie jest powalająca. Zużyłam też trzy peelingi do ciała. E, peeling z Biedronki, to jest winogrono. Tak wygląda. I powiem Wam szczerze, ja już więcej tych peelingów nie kupię. To był chyba mój trzeci z Biedronki, ale już mi po prostu, że tak powiem, zbrzydły. Nie są jakieś rewelacyjne. No fajnie pachną, ale później już mi się strasznie, strasznie zaczął drażnić ten peeling. On tak bardzo ma takie... Takie bardzo mocne ma te drobinki, które później są po całym prysznicu, że tak powiem, rozwalone. Taką ma rzadką konsystencję. No nic, nic rewelacyjnego. Jest na szczęście niedrogi, bo kosztuje, no nie wiem, kilka złotych dosłownie, ale więcej go nie kupię.
Drugi, który zdecydowanie bardziej przypadł mi do gustu, to jest peeling wygładzający z apteczki Babuni Joanna z mlekiem i z miodem. I ten już zdecydowanie bardziej przypadł mi do gustu, bardzo fajnie ścierał, dużo był taki przyjemniejszy w używaniu od tamtego, bardzo ładnie pachniał, też kosztuje niewiele, bo on kosztuje no, między dziesięć a dwanaście złotych, coś takiego, więc ten jest bardzo przyjemny, ale nie wiem, czy go kupię ponownie, bo, no bo jeszcze jest dużo innych, które chciałabym wypróbować. I trzeci to jest mój ulubiony, ukochany powiedziałabym wręcz, peeling z Organic, cukrowy peeling z kawą. Ja już go pokazywałam w ulubieńcach roku. Naprawdę cudowny peeling, w ogóle cudowne peelingi są z Organic, moje ulubione. One po, po nałożeniu na ciało um, zostawiają taką... Um, taką olejową powłokę, taką, która świetnie nawilża skórę, w dodatku rewelacyjnie złuszcza, naprawdę po prostu skóra jest super, super gładka po nim, więc naprawdę jest cudowny. Niestety tutaj cena może nie jest taka fajna, bo to jest sześćdziesiąt złotych za dwieście mililitrów. No ale moim zdaniem jest warty tej ceny. I tutaj po prostu z następnym peelingiem, który używam w tym momencie i denkuję, jest właśnie też Organic, ale z serii Passion Fruit and Lime. I też równie dobrze mi się go używa. Co prawda on aż tak super nie złuszcza jak ten peeling kawowy, bo tamten miał jeszcze w sobie drobinki kawy, ten jest po prostu peelingiem cukrowym, ale, ale również skóra jest bardzo po nim gładka i po prostu jego zapach jest cudowny, powalający, idealny teraz na, na wiosnę i lato, naprawdę rewelacja, więc tutaj ja jestem zakochana w peelingach Organic. Zużyłam też żel do twarzy z Biedronki, ten nawilżający. To jest mój ulubiony z tej trójki żeli. Ja go używam zawsze po użyciu na przykład jakiegoś mocniejszego, mocniej oczyszczającego żelu lub mydła. E, używam go, żeby wyeliminować ściągnięcie twarzy. On naprawdę ma nawilżające właściwości, za to go bardzo lubię. No i jeszcze tak dodatkowo mi tą ta twarz e, oczyszcza, odświeża, ale przede wszystkim bardzo fajnie nawilża, e, więc e, absolutnie polecam za pięć złotych. No rewelacja i tutaj nic się nie zmieniło, bo e, używam go cały czas i tu mam już też niedużo mi zostało. I w ogóle wydajność jego jest naprawdę świetna, bo on mi wystarcza na nawet na trzy miesiące, tak mi się wydaje. Naprawdę rewelacja. Zużyłam też jako szampon do włosów płyn Babydream for Mama. I on był ok, aczkolwiek włosy po nim były takie bardzo szorstkie i splątane.
I, I za to go jakoś tak strasznie nie polubiłam, chociaż włosy były po nim dobrze oczyszczone, nie spędziła mnie skóra głowy, dobrze zmywał oleje, dobrze oczyszczał, um, ale no mówię, bez jakiejś rewelacji. I powiem szczerze, nie widziałam go w Rossmannie, chciałam ostatnio kupić i go nie widziałam. Powiedzcie mi, czy on został wycofany, czy po prostu go nie było, bo no to dziwne, aczkolwiek za tyle, ile on kosztuje, czyli około dziesięć złotych za pięćset mililitrów, to myślę, naprawdę warto go kupić. Jeżeli chodzi o zastępstwo, to tutaj używam po prostu szamponu z Makrovity, które ma, jeżeli chodzi o działanie na włosy, ma dosyć podobne właściwości, też super e, oczyszcza włosy, jest niesamowicie łagodny. Ja robiłam zresztą oddzielną recenzję jego i, i, i drugiego, i masła do ciała z Makrovity. Generalnie dobrze oczyszcza włosy, jest bardzo łagodny, ma mnóstwo roślinnych, takich naturalnych ekstraktów w sobie, więc świetny skład, dużo lepszy jeszcze od tamtego Babydreama. No niestety tutaj, tutaj cena jest zgoła inna, bo to jest za dwieście mililitrów jakieś trzydzieści kilka złotych, więc za to minus, ale poza tym jest bardzo fajny i tutaj nadal go chętnie używam. I zużyłam też dwa moje ukochane szampony z Alterry, to jest ten Pszenica i Morela. Ja ich używam już od, od bardzo długiego czasu i to jest mój ulubiony szampon ze wszystkich, których, które mam w łazience. Naprawdę rewelacja, świetnie oczyszcza włosy, pozostawia je takie gładkie, niesplątane, błyszczące, nie podrażnia skóry głowy, nie wysusza włosów. No bardzo, bardzo go lubię. Tutaj nie było oczywiście żadnej zmiany, po prostu mam kolejne jedno opakowanie, drugie jeszcze stoi pod prysznicem, więc cały czas go używam, jak jest w promocji, to go kupuję na, na zapas i jego cena to jest w tym momencie chyba dziewięć pięćdziesiąt, coś takiego. Zużyłam też suchy szampon z Isany, w tym momencie też cały czas mój ulubiony suchy szampon. Naprawdę uważam, że jest rewelacyjny i kosztuje bardzo mało, jak na suchy szampon kosztuje około dziesięć pięćdziesiąt, a rewelacyjnie odświeża włosy, świetnie się wyczesuje, bardzo łatwo go po prostu wetrzeć te włosy i on w ogóle nie bieli włosów, w ogóle go nie widać, a naprawdę efekt odświeżenia jest rewelacyjny. Pachnie świeżo, aczkolwiek może nie jest to jakiś tam super przyjemny zapach. Na, natomiast jeżeli chodzi o działanie, naprawdę jest rewelacyjny. Tutaj też nie było żadnej zmiany, bo cały czas go używam. Używam, zaczęłam też używać szamponu z Batiste, który dostałam w prezencie od, od koleżanki i tamten Batiste jest ok, ale moim zdaniem działaniem jest bardzo podobny do tego, więc no, nie warto przepłacać w Rossmannie za, za dziesięć pięćdziesiąt. Bardzo, bardzo polecam te suche szampony. Zużyłam też jedną z moich ulubionych masek do włosów. Maskę, której niestety w tym momencie nie jestem w stanie kupić, no chyba że mi powiecie, że gdzieś ona w Polsce jest dostępna.
To jest maska Frank Provost Expert Reparation. Ja ją kupiłam w lutym, e, czyli ponad rok temu, jak byłam we Włoszech, bo to jest włoska marka. I naprawdę to była jedna z najlepszych masek, które w życiu używałam, bo włosy po niej były niesamowicie nawilżone, niesamowicie gładkie, błyszczące, miękkie, po prostu rewelacja. Ona kosztowała mnie pięć euro, e, więc też cena bardzo w porządku, jak czterysta mililitrów. Bardzo dobry, krótki skład, bez żadnych silikonów. Tutaj głównie ona bazuje na oleju palmowym. Naprawdę strasznie ją lubiłam, dosyć ją oszczędnie używałam, aczkolwiek jej wydajność jest naprawdę też ok. Jeżeli wiecie, że te kosmetyki, ta maska konkretnie jest gdzieś w Polsce dostępna, bardzo proszę dajcie mi znać, bo ja na pewno ją kupię, nawet jeżeli będzie kosztować więcej niż te pięć euro. I jeżeli chodzi o zastępstwo ta, tamtej maski, to w tym momencie najbardziej zbliżoną działaniem jest maska, której używam z Naturvital, taka maska aloesowa, nawilżająca. Też już była w ulubieńcach, też ma bardzo fajny skład, tutaj ona się właśnie opiera głównie na aloesie, który jest bardzo takim nawilżającym włosy składnikiem, więc jestem z niej zadowolona, aczkolwiek jej efekt nie jest aż tak spektakularny jak po tamtej masce, a cena wychodzi no podobnie, bo to jest dwadzieścia chyba trzy złote w drogerii Natura, natomiast jeżeli szukacie jakiejś nawilżającej maski, to jak najbardziej ją polecam. Zużyłam też tonik ogórkowy z Ziai, który już się pojawia w każdym projekcie Denko już wielokrotnie generalnie na moim kanale, bo to jest mój ulubiony tonik. Świetnie od, odświeża, oczyszcza skórę, matuje ją. No naprawdę ja go używam już od wielu lat i po prostu kupuję go cały czas. Kosztuje tylko między cztery a sześć złotych, więc śmiesznie niska cena. No naprawdę go uwielbiam i tutaj jakby też nie było zmiany, bo, bo mam kolejne opakowanie. I jeszcze w tym momencie naprzemiennie go stosuję z tonikiem z Oriflame, tym normalizującym, który też był w poprzednich ulubieńcach, ulubieńcach lutego. I jest na, jak naprawdę fajny, zresztą mówiłam o nim, natomiast, natomiast ciężko mi powiedzieć, który jest lepszy, a ten jest sporo droższy, więc na razie nie, nie jestem w stanie wydać opinii. W każdym razie ten ogórkowy naprawdę, naprawdę polecam, jeżeli macie skórę tłustą, mieszaną, to powinnyście naprawdę być z niego zadowolone. Zużyłam też mój ulubiony żel do higieny intymnej Biały Jeleń. Ja robiłam generalnie o, o trzech produktach takich moich ulubionych do higieny intymnej oddzielny filmik, tutaj Wam go podlinkuję. I właśnie tam pokazywałam ten, ten żel, to jest żel z bławatkiem, on jest taki generalnie niebieski. Naprawdę moim zdaniem chyba najlepszy żel i za śmiesznie niską cenę, bo on kosztuje jakieś siedem złotych w Rossmannie. Wystarcza na naprawdę bardzo długi czas, bo mi Chyba jakieś cztery miesiące czy pięć miesięcy nawet go używam, a używam go codziennie, więc no, wydajność i cena to jest rewelacja, po prostu rewelacja. Jest niesamowicie łagodny, ale spełnia swoje zadanie, czyli myje, odświeża, nie podrażnia, łagodzi. No naprawdę rewelacja, tutaj bardzo go polecam, natomiast w tym momencie zastąpiłam go nieco czymś innym, co dostałam po prostu do testowania od, od koleżanki, która robi jakieś badania mm, na uczelnię i dla, dla firmy D A F. I po prostu dostałam, przepraszam, <laughs> dostałam po prostu do wypróbowania żel do higieny intymnej z D A F, taki Intimo. Jest, jest ok, natomiast nie jest aż tak łagodny jak ten Biały Jeleń, więc jakby też się jak najbardziej myje i tak dalej, ale nie jest, mówię, tak łagodny, więc tutaj zapewne ja go po raz drugi nie, nie kupię. Biały Jeleń na razie jest bezkonkurencyjny. I pozostając w temacie higieny intymnej, zużyłam również e, krem do higieny intymnej e, Feminel z Oriflame. Powiem szczerze, że nie wiem, czy jakaśkolwiek inna firma ma coś takiego jak kremy do higieny intymnej. W każdym razie ten z Oriflame jest naprawdę świetny. To jest taki krem łagodząco wygładzający i naprawdę go bardzo lubię. Oczywiście się używa go na czystą skórę e, i bardzo fajnie właśnie łagodzi e, te okolice, łagodzi również po, podrażnienie po goleniu. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie współgra z naszym P H i tak dalej. Bardzo polecam ten produkt. On kosztuje na promocji między dziesięć a dwanaście złotych. Warto, naprawdę warto go kupić. Bardzo go lubię i tutaj nie było żadnej zmiany, bo kupiłam po prostu kolejny i on mi też bardzo, na bardzo, bardzo długi czas wystarcza, bo tutaj ten to używałam, powiem Wam, że chyba przez półtora roku. A więc tutaj ten na pewno też mi starczy na bardzo długi czas. Zużyłam też dwa moje ulubione olejki do włosów, głównie do włosów, chociaż używałam ich również na twarz. Olej arganowy i olej makadamia z Bingo Spa. Jezus Maria. Uff, wyleciało mi. O, o te chodzi. Olej arganowy, tutaj miałam takie opakowanie dziesięć mililitrów i makadamię miałam, to jest nie wiem ile, trzydzieści mililitrów. W każdym razie ja je używałam głównie na końcówki do olejowania przed myciem włosów na kilka godzin i naprawdę no rewelacyjnie działają, naprawdę rewelacyjnie pomagają te końcówki nam po prostu nawilżyć, wygładzić, odżywić i tak dalej, więc super są. Olej arganowy jest, jest droższy, tutaj jakby kosztuje taki dziesięć mililitrów chyba szesnaście złotych z Bingo Spa, a makadamia też kosztuje szesnaście, ale za trzydzieści mililitrów. I makadamia jest nieco bardziej tłustym olejem, przez co wystarcza trochę na dłużej, bo jakby Potrzebuję, potrzebuję go nieco mniej nałożyć na, na włosy. Oba bardzo lubię. Naprawdę w sumie ciężko mi powiedzieć, który jest lepszy. Arganowy jest chyba nieco lepszy na, na twarz również do nakładania, też na kilka godzin przed myciem polecam, albo na noc na przykład też rewelacja. Tutaj też nie było żadnej zmiany, bo kupiłam kolejny. Aha, arganowy kosztował piętnaście dziewięćdziesiąt, piętnaście złotych dziewiętnaście groszy. A z Macadamia wzięłam duże już opakowanie sto mililitrów za trzydzieści siedem osiemdziesiąt dziewięć dokładnie i ja je kupowałam w drogerii Jaśmin w Warszawie. W Łodzi od razu mówię, że nie, niestety nie ma tej, tej drogerii, bardzo, bardzo żałuję, ale jak jestem w, właśnie w Warszawie w pobliżu, to zawsze sobie kupuję te olejki. Zużyłam też trzy balsamy do ust. Pierwszy to jest Nivea Hydro Care. To jest taki balsam, którego ja już używałam, zużyłam go już kilka opakowań i przez bardzo długi czas go lubiłam. To jest taki po prostu nawilżający, biały, właściwie on jest na ustach przeźroczysty balsamik, zupełnie taki klasyczny, też niedrogi, bo kosztuje, nie wiem, około siedmiu złotych i tak dalej. Natomiast jego działanie też nie jest jakieś spektakularne i, i bardzo szybko się zmazuje z ust, więc to mi zaczęło przeszkadzać i chyba już do niego nie wrócę, chyba będę stosować kolejne inne takie do wypróbowania. Zresztą zaraz Wam powiem, co, czym zastąpiłam. Drugi, który bardziej mi się spodobał od tego, to jest Lovely Natural Lipstick. Um, również w Rossmannie możecie go dostać i jest tańszy, bo kosztuje około cztery, cztery pięć złotych, więc bardzo tanio. I powiem Wam, że dłużej się trzyma na ustach od tego, a działanie ma naprawdę intensywne na ustach. Powiedziałam, że troszeczkę bym go porównała do Carmexu. I on ma właśnie taki też mm, trochę taki zapach również podobny do Carmexu, taki, bo jest, zawiera mentol, więc jeżeli lubicie taki efekt chłodzący, to, to też polecam. E, więc tutaj zdecydowanie bardziej ten od tego mi się spodobał. E, I jeszcze trzeci to jest Oriflame e, Incredibalm. E, tak wygląda. I on kosztował mnie w jakiejś promocji, tutaj już, już naprawdę ciężko z niego coś wycisnąć. E, kosztował mnie w promocji jakieś siedem złotych, w tym momencie troszeczkę podrożał, w promocji kosztuje jakieś dziesięć. E, I on wygląda jak, jak błyszczyk, ale tak naprawdę to jest właśnie e, balsam bardzo, bardzo e, przyjemny. Ładnie pachnący i fajnie działający na usta. Tutaj też ma dobre opinie na wizażu. Aczkolwiek chyba go więcej nie kupię, ponieważ to, co w tym momencie stosuję, jakby przebija te trzy kosmetyki. Chodzi o masełka, te lip butters z Nivei. W tym momencie tutaj pod ręką mam to... No, to raspberry, czyli, czyli malinowe. Aczkolwiek posiadam też wersję macadamia i posiadam też tą wersję karmelową.
I naprawdę są super, bo rewelacyjnie odżywiają, nawilżają usta. Naprawdę rewelacyjnie, bardzo intensywnie, za to je naprawdę uwielbiam. Długo się trzymają na ustach, jest ich dużo w opakowaniu, bo to jest aż dziewiętnaście mililitrów, kosztują dziesięć złotych, są dostępne łatwo, bo w Rossmannie możecie je kupić. Przecudnie pachną, co prawda ten Raspberry, ona pachnie jak mamba, dosłownie jak malinowa mamba, natomiast z tych trzech, które posiadam, ten zapach mi się najmniej podoba, ale i tak jest ładny. E, tak wygląda tutaj, ono jest takie lekko różowe, natomiast też to Raspberry najbardziej jakby bieli usta, ale i tak nie wygląda źle. Jeżeli chodzi o działanie odżywiające, nawilżające, jest rewelacyjne i tutaj dosłownie w chwilę potrafi mi przywrócić nawilżenie ust, więc za to je uwielbiam. I jeszcze zużyłam e, kurację wzmacniającą w ampułkach Joanny. To jest taka kuracja, e, którą nakładamy na skórę włosów na e, kilka godzin albo na noc. Ja, ja nakładałam ją na noc dla włosów cienkich ze skłonnością do wypadania i generalnie tutaj zawiera ekstrakt z roz-, ze skrzypu i z rozmarynu. Em, powiem szczerze, że nie zauważyłam żadnego działania. Może ja stosowałam je zbyt nieregularnie, bo ja, o Jezus, to opakowanie zużywałam przez kilka miesięcy, więc jakby e, pewnie też dlatego, ale no nic takiego nie zauważyłam. Ja chciałam, żeby one mi przys-, przyspieszyły porost włosów, ale chyba na moje włosy coś takiego nie działa pod tym względem przynajmniej. I, i tutaj, jeżeli chodzi o, o tego typu rzeczy, to zaczęłam jeszcze stosować rzepę z Joanny, ampułki wzmacniające. Również chciałabym, żeby one mi przyspieszyły porost włosów. Niestety te rzepy naprawdę okropnie śmierdzą. Em, dlatego też ja ich nie lubię stosować na noc, bo po prostu w nocy ciężko by mi się spało z tym na głowie. Aha, i co jeszcze mi się nie podoba w tych obu produktach, że one chyba na drugim miejscu w składzie, na drugim miejscu w składzie mają alkohol denat, więc ja naprawdę mam e, wątpliwości, czy to nie wysusza e, przypadkiem nam, nam włosów, dlatego też e, nie wiem, no te zużyję i nie wiem, chyba raczej sobie odpuszczę stosowanie takich rzeczy. E, I na koniec ostatnia rzecz z kolorówki, którą zużyłam, na szczęście udało mi się zużyć, to był podkład Rimmel Match Perfection Gel. E, Ja już go miałam od naprawdę długiego czasu i bardzo, bardzo go lubię. Tutaj kupiłam dwa kolejne opakowania. Ten akurat, który mam teraz, mam na sobie, to jest w kolorze sto trzy True Ivory, a ten miał jakiś ciemniejszy kolor, dlatego ja go nie używałam zbyt często, bo mówię, że był troszeczkę za ciemny, tylko w lecie go używałam.
Generalnie podkład, który ma bardzo fajne krycie, takie na poziomie średnim w kierunku dobrego. Fajnie matuje, nieźle się utrzymuje, super się wtapia w skórę. Naprawdę, jeżeli szukacie jakiegoś takiego niezbyt drogiego podkładu, który dobrze, mówię Wam, zmatowi twarz i, i nie będzie znikał zbyt szybko, to ja ten zawsze, zawsze polecam. Moim zdaniem to jest chyba najlepszy z tych takich drogeryjnych, które miałam okazję używać. Jest nieco gorszy od Revlona Color Stay w mojej opinii, bo Revlon ma lepsze krycie i lepszą trwałość, ale też jest dużo droższy, przynajmniej w drogeriach, gdy go kupujecie, więc Rimmel bardzo fajny tak do używania na co dzień. Mówię, ja go bardzo często teraz stosuję, jak kręcę dla Was filmik, więc polecam, naprawdę jest fajny. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o projekt Denko. E, tym razem <laughs> zajęło mi to mniej niż pół godziny na szczęście, aczkolwiek i tak długi filmik, mam nadzieję jednak, że się nie zanudziłyście, bo starałam się mówić e, możliwie jak najszybciej i najbardziej zwięźle jak się dało. Dajcie znać, co sądzicie o kosmetykach, które pokazałam, czy u Was też się sprawdzają. No i to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się. Pa, pa!